Dzień dobry Państwu, jest niedziela, godzina pół do dziesiątej, a miasto dalej śpi.
Jo, a my kurna w ogóle śniadanie nie zakupić sobie.
A my nie wiemy, gdzie mamy kupić śniadanie. Bo Natalia wczoraj zapomniała o zakupach. <laughs> Nie, Natalia?
Teraz nagrywasz.
No raczej.
Pięknie.
Piękne miasteczko, ale śpiące od pół do dziesiątej. Ty to ono jest lepsze ode mnie, muszę ci powiedzieć.
Jo, Kalemba dzisiaj normalnie spała do godziny ósmej. Brawo, brawa dla niej.
No bo mnie ktoś obudził, nie? O.
Brawo.
Tak przy okazji to mnie twarz piecze.
Bo tutaj żadnego baru nie ma.
Nie ma.
Znaczy jest, ale jest nieczynny. Bo mamy teraz godzinę w pół do dziesiątej.
To zauważyłam. No właśnie.
Wera, wiesz, że dzisiaj nie fajnie wygląda, nie? Po koncercie.
Ściąg, ściągnij pingle.
Zmęczona, zaorana.
<laughs> Ściągnij.
Tak wyglądam dzisiaj, po koncercie Ewy Farnej.
Ja jak zawsze seksownie, ale nie będę się pokazywać.
<laughs> Wera jak zawsze skromna.